W przededniu uroczystości Wszystkich Świętych słyszymy w Ewangelii o Królestwie Bożym, które Pan Jezus porównuje do ziarenka gorczycy i do zakwasu. Zarówno ziarenko gorczycy, jak i zakwas może nam się wydawać czymś małym, nieistotnym. Tymczasem, jak słyszymy w Ewangelii, z małego ziarenka wyrasta drzewo, w którym mogą chronić się ptaki. Z kolei zaczyn dodany do mąki zakwasza ciasto, z którego później powstaje chleb, którym my możemy się posilić. Jak widzimy w jednym i w drugim przypadku, ostatecznie z tego małego czegoś powstaje coś wielkiego i ważnego. I jak się zastanawiałam, do czego to słowo może nas zapraszać, to pomyślałam, że właśnie zaprasza nas do tego, abyśmy przyjrzeli się takim małym rzeczom, które robimy każdego dnia, a które może moglibyśmy zacząć robić lepiej, albo które może moglibyśmy zacząć zauważać, aby innym z nami mogło żyć się lepiej. Opowiem Wam taką historię z mojego dzieciństwa, która przyszła mi do głowy właśnie w kontekście tego, czego nie robiłam, jak byłam w Waszym wieku, a co myślę, że mogłoby bardzo poprawić sytuację w moim domu rodzinnym. Jak byłam nastolatką i często moja babcia gotowała obiad w, w moim domu rodzinnym, no to zjadałam zupę i nie odnosiłam talerza do kuchni czy do zmywarki. To powodowało często no, jakąś złość u mojej mamy czy u mojej babci, a to była taka bardzo prosta, mała czynność, którą mogłam zrobić za każdym razem i wtedy wszystko byłoby dobrze. Teraz też mam różne pomysły w kontekście tego, co mogłabym poprawić, tak, aby innym ze mną mogło żyć się lepiej, albo nawet mi samej, ze sobą samą. I, i myślę, że każdy z nas wie, co tą małą rzeczą mogłoby być, co moglibyśmy zmienić, co sprawi, że ta nasza rzeczywistość, która wcale nie jest zła, ale mogłaby być lepsza, sprawi, że, że będzie nam po prostu na co dzień łatwiej i ze sobą samym, i z tymi osobami, z którymi żyjemy. Więc w związku z dzisiejszym słowem, w związku z tym, że z małych rzeczy powstaje, z małych rzeczy, w małych rzeczach zaczyna się Królestwo Boże, chcę Was zachęcić do tego, abyście poszukali tego, co możecie odmienić, co mogłoby stać się lepszym, aby to Królestwo mogło rozrastać się wokół Was.